Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś będzie slime z waszych decyzji, więc ja już sobie tutaj przygotowuję miseczkę. Te decyzje mogliście podejmować u mnie na Instagramie, który nazywa się zawszeoki. I przyznam Wam i troszeczkę zdradzę, że będzie to jedna z takich moich tutaj stałych serii od września, ale to już niebawem się wszystko dowiecie. Więc według yy, Waszych decyzji mieliście do wyboru kleje dwa i były to kleje uhu i było to między czerwonym a niebieskim i wybraliście niebieski, więc mam go tutaj właśnie i dodaję go do miseczki. Więc wybraliście mój ulubiony kolor, jestem ciekawa, czy to dlatego zrobiliście, czy jak, a może serio Wam się bardziej podobał ten niebieski. Mam nadzieję, że tak. Dobra, dodaję go tyle. To jest naprawdę bardzo gęsty klej, więc uważajcie na niego. Kolejną rzeczą, jaką właśnie pytałam, to był aktywator. I słuchajcie, wybraliście płyn do soczewek lens, do soczewek kontaktowych, do oczu wrażliwych. Słuchajcie, każdy płyn do oczu wrażliwych dodajemy razy dwa, ale żeby to się mogło stać, żeby no, ten płyn zadziałał, to dodam sobie tutaj sodę. Mam ją w takim, zobaczcie, pojemniczku oznakowanym, że jest to soda. Więc dodam na początku troszeczkę sody. Wykorzystam drugą końcówkę łyżeczki. Ale moi drodzy, zanim dodam e, płyn do soczewek, to go sobie pozwolę na chwilę odstawić, ponieważ zdecydowaliście, żeby dodać troszeczkę pianki do golenia, e, więc zagłosowaliście na tak. Ja mam damską piankę do golenia i słuchajcie, o wiele lepiej mi się pracuje z, z slime'em na takiej piance, ale to tylko i wyłącznie ze względów zapachowych, ponieważ uwielbiam te zapachy takie damskie, a nie takie typowo męskie, już mi się naprawdę znudziły, więc ja tutaj ją... Dobra, na razie tyle wystarczy. Zobaczymy po drodze, czy nie będziemy musieli dodać jej więcej. Więc teraz to sobie wymieszam, żeby sprawdzić, jak to wygląda, bo tego kleju nie jest jakoś dużo. Wow, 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 wow. Dodam jeszcze troszeczkę kleju. Dobra, i teraz to wymieszam. Z pianką trzeba uważać, żeby po prostu nie dodać jej za dużo, ale przyznam szczerze, że wygląda to super. Zapytałam się Was również o barwnik i mieliście do wyboru niebieski i fioletowy i wybraliście niebieski ponownie. Yy, myślałam, że wybierzecie fioletowy, żeby jakoś tak jakby zrobić nowy kolorek, ale dobra, mamy, zobaczcie, tutaj taki piękny niebieski, bardzo mi się on podoba. I wykorzystuję znowu końcówkę I tutaj go dodaję. Weź sobie wszyściutko. Dobra. O, mamy to. I mieszamy. Wygląda to super. Dziś jest taka po prostu niebieska bajka. Coś, co lubię i coś, co mi się podoba. Bardzo lubię yy, robić slime z waszych wyborów. Bardzo dużo się przy tym, bardzo dużo jest przy tym zabawy. O, powiem tak. Już czuję, że ten slime będzie naprawdę super. Teraz yy, pokazuję Wam, co wybraliście a propos tych kuleczek. I z tego, co się orientuję, to nie mogliście się do końca zdecydować, ponieważ odpowiedź statystyczna no wypadała po środku między trójeczką a czwóreczką, czyli ja je chyba trzymałam. W jaki sposób trzymałam? Tak, przepraszam. I wyszło między niebieskim a różowym. Zobaczcie. Więc jeżeli kropeczka jest po środku, no to dodaję oba. Więc otwieram najpierw niebieski. Ja to dawno temu kupiłam w Tigerze, słuchajcie. Dobra, jest troszeczkę niebieskiego. I tutaj Wam pokażę, jak wygląda różowy z bliska. O, patrzcie, te kuleczki są naprawdę cudne. Dodaję różowy. Ja Wam pokażę, która kondygnacja z tych kuleczek najbardziej mi się podoba, ale to chyba wszyscy wiecie. Ta kondygnacja jest przecudowna. No dobra, zamykam ją, ponieważ niestety jej nie wybraliście. Nic się nie stało. Zabieram koreczek na bok i mieszam tutaj. Ten dodatek jest bardzo delikatny i w sumie idealny do tego slime'a, naprawdę. Dobra, mam to wymieszane. Zobaczcie, jakie to ma kropeczki. Troszeczkę wygląda jak lody i chciałoby się to zjeść. Dlatego na slime'ach jest napisane, żeby tego nie jeść. Do not eat w języku angielskim. Wybraliście na sam koniec dodatki. Było między różowymi a niebieskimi i wybraliście to oto niebieskie. I słuchajcie, będziemy ich używać. Jak tylko wykonam ten slime i damy go do pudełeczka i obstroimy i się nimi pobawimy. Więc teraz do akcji wkracza wybrany przez Was aktywator, którego automatycznie od razu mówię, niezależnie od wielkości slime'a, musicie dodać go więcej niż standardowo, bo jest on do oczu wrażliwych, czyli jest delikatniejszy. Więc tutaj dodaję pierwszą warstwę, odkładam na bok. Bo potrzebuję drugą łyżeczkę.
Chciałabym, żeby wszystko odkleiło się od ścianek. Jeszcze troszeczkę trzeba polać tutaj tego slime'a. Okej, dobra, mamy tego slime'a. I ja teraz sobie zmoczę dłonie płynem do soczewek. A, włos! Nigdy nie, nie lubię włosów w slime'ie. I go już wyrabiam w dłoniach. Ale on pięknie pachnie. Naprawdę pianki damskie są w tak wielu zapachach. Zobaczcie te dodatki. Pięknie się prezentują. Te niebieskie wyglądają jak białe, ale wydają dźwięki. Teraz zobaczcie, przygotowałam sobie pojemniczek na tego slime'a. On sobie tutaj opadnie mniej więcej. Musimy zaczekać chwileczkę, a ja przygotuję dla Was dodatki, które wybraliście. Du, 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 du. Przepiękne. U! To są wybrane przez Was dodatki, którymi możemy obstroić nasz slime. Więc y, zabieramy się do pracy. Ta podusia mi się mega podoba i te serducho. Ta Coca-Cola też. Babeczka, lód tutaj. O Jezus, jakie przepiękne ciasteczko. Też dodamy. I M M M-sa dodamy tutaj. Możecie to stroić na każdy swój ulubiony sposób. Możecie dodać tylko jeden dodatek, tak jak wolicie. Ja dodałam ich dużo ze względu, że większość to Was wybrała ten niebieski. Więc wciskamy mocno. Ciekawe, jak będą trzymać się w slajmie, nie? <laughs> Zobaczcie. Zobaczmy to. Te dodatki są wielokrotnego użytku. Wow, już M M M nam poleciał. I nie musicie się przejmować, że są tylko do jednego slime'a. Wiem, że tak nie myślicie. Ale mniej więcej zobaczcie.
One wypadają, są mało widoczne, raczej mają taki efekt, wiecie, ozdobny, taki początkowy. Ma być atrakcyjne przez chwilę dla oka. Jednak je wyciągam, ale przyznam szczerze, że prezentowała się naprawdę bardzo ładnie. Moi drodzy, dziękuję Wam za tego slime'a. Wyszedł naprawdę super. Czyhajcie na moim Instagramie, będzie tego więcej, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!